Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w krótkim wideo vlogu. Z tej strony Andrzej Stefan Quebec 9 Maria Ewa Ewa. I chciałem przekazać dwie krótkie informacje parafialne. Mianowicie w najbliższy piątek, czyli jutro, nie będzie na moim kanale live'a, z czego bardzo ubolewam. Ale to nie dlatego, że nie chce mi się, ponieważ jutro mamy spotkanie klubowe. Spotkanie klubu SP9 Paweł Barbara Barbara. Pierwsze spotkanie w tym roku, więc no gdyby mnie tam nie było, to by mnie pewnie wynieśli z tego klubu. Albo wymeldowali. Nie no, żart. Oczywiście, pewnie by tak nie było. Tak czy inaczej, jutro live'a nie będzie. I kolejna informacja. Pod filmem, gdzie prezentowałem radiotelefon TalkPod A36+, z tego co widziałem, już jest 200 łapek, więc będziemy organizować losowanie Motorola T42 i uwaga, będzie też dodatkowa nagroda, także tym bardziej zapraszam. A kto jeszcze nie zostawił komentarza pod tym filmem, to ma czas, jeszcze tydzień do przyszłego piątku. Więc jeżeli ktoś z Was chce wziąć udział w tej zabawie, to zapraszam do zostawienia komentarza pod filmem. Pod tym nagraniem jeszcze podam link do tego filmu i zapraszam do zabawy. Będzie można otrzymać za free Motorola T42 i będzie, tak jak mówię, dodatkowa nagroda, więc tym bardziej zapraszam do zabawy. Także w przyszły piątek na live'ie będę organizował właśnie losowanie dla widzów tych nagród. No, to chyba tyle. Dzięki za krótką uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.